Roztańczona Niedziela w Radiu Centrum.
Kolejna niedziela, kolejne spotkanie z tańcem w Radiu Centrum. Dziś powracamy po dwutygodniowej przerwie do tanga, tanga argentyńskiego. Monika Piekarz, Adrian Otocki w studiu. Witam Was bardzo serdecznie.
Witamy.
Witamy.
Tradycyjnie nasze spotkanie niedzielne rozpoczynamy od muzyki i jak też tradycyjnie dodam, że te pierwsze chwile naszej audycji należą do Moniki, która przedstawi ten pierwszy utwór dzisiejszej audycji.
Hmm.
Zacznijmy od tanga. Będzie to tango argentyńskiego muzyka i kompozytora Rodolfo Biaggiego, który zaczynał jako pianista w różnych e, orkiestrach, między innymi w orkiestrze Juana D'Arienzo. E, uważa się nawet, że przyczynił się do e, wprowadzenia rytmicznego brzmienia utworów D'Arienzo. E, potem założył swoją własną orkiestrę, tworzył utwory w specyficznym, łatwo rozpoznawalnym stylu. I teraz usłyszymy tango Humiliation.
Po prostu pokłócił się z szefem.
Z szefem się pokłócił?
Tak, to takie tam były pikantne historie.
To przejdźmy do muzyki.
Entre la loca alegría, volvamos a darnos cita, misteriosa mascarita de aquel loco carnaval. ¿Dónde estás, cascabelito? Mascarita pispireta, tan bonita y tan coqueta, con tu risa de cristal. Cascabel, cascabelito, ríe, ríe y no llores, que tu risa juvenil tenga perfume de tus amores. Cascabel, cascabelito, ríe, no tengas cuidado, que aunque no estoy a tu lado, te llevo en mi corazón.
Mówiłem kilka chwil temu o tym, że mamy kolejną niedzielę, ale to jest kolejna, ostatnia chyba, czy przedostatnia niedziela karnawału. Adrian to jest taki człowiek, który dojeżdża do Lublina z Warszawy. I chciałem cię zapytać o <laughs> karnawał w Warszawie. Czy ty w karnawale też uczestniczysz jakoś? To znaczy albo coś organizujesz, albo bierzesz udział w jakichś imprezach karnawałowych?
Mhm. Znaczy wiesz, to jest tak, że mm, ja jeszcze zanim jakoś tak skupiłem się wyłącznie na tangu argentyńskim, to, to bardzo owocnie ten czas spędzałem. Jakoś ten czas karnawału to jest czas, kiedy mm, na przykład wszystkie takie poważniejsze uczelnie warszawskie organizują wielkie bale karnawałowe. I ja pamiętam, że taki jest wielki bal karnawałowy na, na Politechnice Warszawskiej, którą często, nie wiem jak jest w tej chwili, no bo już wsiąkłem w tango i jakby już przestałem tam chodzić. I to zazwyczaj robił wspólnie Uniwersytet Warszawski i, i Politechnika Warszawska i to był taki, taki, mm, takie miejsce, gdzie, gdzie faktycznie można jeszcze było na samym początku przynajmniej zatańczyć, zatańczyć walca, zatańczyć poloneza, nawet był jakiś taki polonez otwierający i to była taka fajna, wielka w tej auli, w tym głównym gmachu, um, fajna impreza karnawałowa.
Impreza.
I jakoś tak nawet miałem taką turystykę, jeździłem po kraju, po jakichś dużych takich studenckich, no bo nie ukrywajmy, że to, to są raczej studenckie takie imprezy, gdzie mają duży rozmach i jakby jest dużo młodzieży i, i to wszystko faktycznie tak tanecznie, mocno z naciskiem tanecznym wygląda i to, to było fajne, ale jak wsiąkłem już w tango, no to raczej ten karnawał już ta, tak, już, już jest tan, już tangową ma twarz i, i w związku z tym ten okres styczeń, luty szczególnie, to jeżeli jest jakaś taka większa impreza tangowa, to się często zdarza, no to ona zazwyczaj ma właśnie charakter, ma taką w tych takich kram, kra, kramlach, kram, kram, <laughs> klamrach, <laughs> przepraszam, e, karnawałowych.
W rytm tanga argentyńskiego. Mówiłeś poza studiem o tym, że e, dość specyficznie albo inaczej tańczy się w maskach karnawału, także czas bali maskowych.
Tak, to w ogóle, bo karnawał to w ogóle czas takich dość, dość luźnego podejścia do stroju, tak, ponieważ w zasadzie każdy, każdy jakiś taki poważniejszy taniec ma swój dress code. O tym dress codzie w tangu to już tam mówiliśmy wiele razy, więc tutaj w karnawale no to jest jakoś troszeczkę to inaczej traktowane. No i tutaj jest kilka, kilka jest frakcji, tak? Są takie frakcje, kiedy faktycznie bardzo, bardzo luźne, że są imprezy przebierane i to Przebieramy się za bohaterów, na przykład jest hasło bohaterzy kreskówek, hasło e, szpital psychiatryczny, gdzie każdy <laughs> wybierze i to jest, i to jakoś...
W Lublinie szykuje się, podpowiem to ci, którzy nie wiedzą albo kto śledzi, śledzą imprezy kulturalne w Lublinie taneczne, szykuje się bal wenecki, ale to też pod.
No właśnie, do tego zaraz wrócimy, natomiast ja, ja w Warszawie organizuję taką dużą, dużą kwartalną już milongę, milongę warszawską i jak, jak teraz akurat mieliśmy edycję styczniową i ona nie była edycją karnawałową, jak był na to inny pomysł troszeczkę, ale na przykład w zeszłym roku ona już, ona w lutym miała, była i ona już miała, była edycją wyłącznie karnawałową, było edycją karnawal i y, było, był nacisk, żeby to była impreza w maskach, właśnie w maskach, e, impreza, że to jest jedyne, jedyna, jedyna, jedyny element, który można założyć, tak, że żadnych, żadnego opuszczenia dress code'u, tak, czyli nie, nie wiem, nie przebieramy się, tylko mamy te maski.
No i?
No i właśnie tutaj odkryłem, że naprawdę te maski to jest, to jest w ogóle ocean, po prostu ocean, bo niby każdy, no różne są maski, każdy tak dobiera sobie este, no pod kątem głównie estetycznym, co mu tam, prawda, czy chce zakryć większą część twarzy, mniejszą, nie wiem, tu piórko, tam piórko, a tu nie, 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 tu jakby tak naprawdę to istotna jest jakość maski. Okazuje się, że takie zwykłe, jak się kupi jaką zwykłą maskę plastikową, to nie można w tym tańczyć, no bo ta impreza sześć godzin trwa. Po prostu po godzinie posiadania plastikowej, tak, ona od razu paruje i leci woda.
Kap, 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 kap.
Skóra się tam, jakieś odparzenia są.
Tak, tak.
W ogóle należy zapomnieć o tanich plastikowych maskach. Ja na szczęście miałem maskę sprowadzoną z Wenecji. One muszą być papierowe. Znaczy taki gruby, gruby karton. I gruby karton, ona cały czas wchłania wodę i świetnie ze skórą współpracuje. Także te maski weneckie, które naprawdę w Wenecji kosztują po, po, po dziesięć euro, po dwadzieścia euro, to są maski, które można mieć na twarzy przez sześć godzin imprezy i nic się nie dzieje. Skóra tam nie, nie swędzi człowieka, nic się tam nie odbarwia, pot nie leci i super. Natomiast wszystkie syntetyki, wszystkie plastikowe maski, wszystkie maski, które są z jakichś syntetycznych materiałów, to wszystko fatalnie współpracuje, współpracuje z, z, z ciałem.
Muszę, muszę potwierdzić, bo zdarzyło mi się raz, rok, może dwa lata temu wystąpić na takim balu maskowym, gdzie zachciało mi się założyć maskę upiora w operze. A jest to niestety pół twarzy pokryte, ukryte w masce.
Mhm.
I rzeczywiście no nie było to materiał wenecki. W związku z tym się strasznie męczyłem, bo gdzieś tam coś, że tak powiem, swędziało, a tu gdzieś się człowiek spocił i tak dalej, i tak dalej. Nie było to komfortowe, o tak powiem.
No i, i też jakby, ponieważ w tangu jest ta bliskość partnerów, no to też trzeba brać poprawki na rozmiar tych, tych masek, tak? To nie mogą być tak, są na przykład takie weneckie maski z, z długim nosem.
No to to już w ogóle nie wchodzi w grę, bo <laughs> tutaj ciężko byłoby się...
Ładnie to wygląda z zewnątrz, jak ktoś patrzy i obserwuje, to rzeczywiście wygląda to fajnie, bardzo tak elegancko, ale no, komfort zależy od jakości.
Tak, tak, to jest takie coś fajnego na wejście, tak? Mhm. No tak, tu zawsze jest ten komfort, znaczy komfort, <laughs> zawsze jest ten dylemat między, między estetyką a, a funkcjonalnością, wygodą, więc tak trzeba zminimalizować to i wtedy jeśli chodzi o taniec, to, to co jeszcze, żeby to było faktycznie na takim grubym kartonie, no to już można sobie spokojnie w tej masce.
Ale poza, powiedz Adrian, poza tą, poza tą y, milongą y, karnawałową, czy tą tangową, którą, którą organizujesz w Warszawie, czy organizowałeś w Warszawie, y, z takiego punktu,
Hmm. Nie, cały czas organizuję, aczkolwiek w tym, w tym roku nie, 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 nie było edycji, nie było edycji karnawałowej, będzie w przyszłym.
ale z twego punktu widzenia tak zupełnie obserwatora, który jest w Warszawie, który widzi, jak Warszawa żyje, e, powiedzmy w, w cudzysłowie, Warszawka się bawi w karnawale?
Aha. Nie no, pewnie, że się bawi, no tylko jakby jaka jest jakość tej zabawy, tak jak ja mówiłem, no bo to jest też świetny interes, tak? Każdy, każdy jakiś lokal, każdy klub przy, otwiera mnóstwo imprez karnawałowych pod różnym hasłem, hasłem zazwyczaj tam po prostu Copacabana, wszystko, karnawal, Rio, wszystko tam leci. No i, ale generalnie są to normalne imprezy, tylko mają nowy szyld, który ma charakter reklamowy, który ściąga też ludzi po karnawałowych. Natomiast to, o czym mówiłem wcześniej, o imprezach stricte karnawałowych, tak jak wielkie bale, no tak naprawdę karnawałowa impreza, no to jest taka impreza, której nie ma poza karnawałem, tak? Więc nie, nie możemy iść do klubu, do którego można pójść co tydzień sobie, bo tylko dlatego, że jest hasło karnawal. To jest tylko iluzja.
To...
Karnawał jest wtedy, znaczy impreza karnawałowa, kiedy ona jest tylko w karnawale, ma charakter takiej osobnej imprezy o specyficznej w ogóle predestynacji, tak? Predestynacji karnawałowej.
A zapytam cię na koniec tej części naszego spotkania, czy zdarzyło ci się e, uczyć tanga młodzież albo takich e, nastolatków, którzy do studniówki się przygotowują albo tańczą na studniówce?
E, Nie, ponieważ jak wiadomo, na studniówce się takich rzeczy nie tańczy. No, młodzież do, do studniu, znaczy młodzież <laughs> tylko poloneza, tak, no to, to, to.
Musi odtańczyć poloneza albo walca, tak?
Natomiast przygotowywaliśmy z Moniką ludzi do pierwszego tańca, no to tutaj tanga faktycznie troszeczkę, troszeczkę było.
Tango jako pierwszy taniec, Monika?
Tak, zdarza się. <laughs>
I dużo pracy wtedy potrzeba włożyć, żeby młodzi ludzie nauczyli się, czy oni sami tak spontanicznie wtedy to wychodzą?
Mieliśmy taką parę, która chodziła y, przez pół roku na kurs, a potem uczyliśmy y, konkretnego układu już do tańca. No to wtedy bardzo fajnie wyszło, bo oni już tak czuli, co robią. Oczywiście można też dużo szybciej to zrobić, nauczyć się samego układu. Wtedy też to fajnie wychodzi.
Wszystko, wszystko można zrobić.
Tak, jak, jak to się przećwiczy parę razy, to na pewno, na pewno będzie fajny efekt.
Tak, jednak karnawał jeszcze jest o tyle takim dobrym momentem, że wreszcie można założyć frak. Wreszcie można założyć frak i nie wyglądać jak kelner.
I w tym momencie postawmy przecinek, a Monika zaprosi na ucztę muzyczną.
Drugi utwór to będzie Walczyk, Como en un Cuento, również Rodolfo Biagi.
No to słuchamy Walczyka.
Damisela encantadora, damisela, por ti yo muero. Si me miras, si me besas, damisela, serás mi amor.
No skoro wysłuchaliśmy walczyka i skoro ten walczyk gdzieś się tu nam przejawia i pojawia w naszych spotkaniach, to mówmy o walcu i walczyku w milondze. Czy rzeczywiście milonga to jest tylko tango? Czy to jest też a, walc? Czy walczyk to jest w milondze?
Znaczy po prostu co, co to jest ten walc, tak, nasz?
No, no bo tu milonga, tu walc, jakoś to...
Nie, no bo, fak, no bo i faktycznie jest coś na rzeczy, tak? No bo każdy, każdy słyszał o walcu. Walc, walc, no to tak. No i ale każdy też słyszał o walczyku, że gdzieś tam ktoś jakieś walczyki, le, no i właśnie, no to, no to, to jest to samo, taki, tak właśnie, co to, jak to się ten ma walc do walczyka i jak to się ma do naszego walca.
Jaka jest różnica?
My akurat w tangu mamy tango walc, tak to, tak, tak to, tak, tak, tak to nazywamy.
O, o.
I generalnie to jest w ogóle bardzo ciekawe, bardzo ciekawe zagadnienie, czym to się różni, bo e, każdy wie, że taki normalny walc, czy to angielski, czy wiedeński, no to ma takie metrum trzy czwarte, prawda? Jest na raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tak? I to jest te odstępy czasowe między jedynką a dwójką i dwójką i trójką są takie same. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I do tego też taniec jest taki bardzo adekwatny, tak?
Trzeba się zmieścić.
W walcu wiedeńskim to jest to, to wirowanie, w walcu angielskim no to są te proste kąty, te poruszanie się właśnie tymi kwadratowymi figurami. A nasz walc, znaczy nasz tango walc jest czymś, co jest połączeniem walca klasycznego z walczykiem, jeśli chodzi o kwestię metrum. To znaczy, bo na początku, czym się różni walc od walczyka? Walc ma właśnie równą, tak, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, a walczyk niekoniecznie. Walczyk ma coś takiego, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, albo raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, czego nie może mieć walc. I, i teraz nasz tango walc jest połączeniem tego przy jednym utworze, że niektóre frazy naszego tango walca są, ma, są miarowe, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, a później wchodzi fraza raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Później znowu jest na przykład refren raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, a później jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I to się cały czas zmienia właśnie to, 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 to rozliczenie tej, tej podstawowej trójki.
To wymaga jeszcze większej, to jeszcze wymaga jeszcze większej yy, no, takiej samokontroli u tancerzy?
No, znaczy nie, <laughs> samokontroli wymaga tego, co jest pod...
No tak. Koncentracji.
Nie, po prostu słuchania muzyki. To nie jest tak, że ja rejestruję, że zaczyna się muzyka i tam jadę z koksem, tylko <laughs> faktycznie Po prostu muszę słuchać tego, co się dzieje.
No tak, nie chciałem tak.
I jak słucham, no to faktycznie to widzę, że to, to się zmienia, przy czym po prostu róż, roz, kroki są te same, tylko zmienia się jakby troszeczkę ich dynamika, tak? Więc jak ja słucham tego, co się dzieje, no to też i od razu to wyrażam. To akurat jest proste, bo nie zmienia się metrum, tylko zmienia się jego tak przesunięcie tego akcentu z jedynki na dwójkę albo z dwójki na trójkę.
To to tango to jest taka, czy w ogóle tanga to jest taka trochę mieszanina, bo walc w tangu, prawda?
No walc tango ma bardzo długą, his- długą historię.
Muzyka ludowa gdzieś tam argentyńska też w tangu pewnie się pojawia i jest takim zlepkiem e, gdzieś tam naleciałości.
Znaczy, skąd się pojawia muzyka? Znaczy, w ogóle to jest pytanie, skąd, się, skąd, skąd to pytanie <laughs> o ten, o muzykę, o muzykę e, e, ludową.
Powiedzmy, powiedzmy ludową.
No bo faktycznie jest, jest takie um, ostatnio na tangu, znaczy ostatnio, ostatnie kilka lat tanga to e, silna promocja w ogóle kultury argentyńskiej. To jest tak, że, że o ile, no poza tym rdzeniem stricte tangowym, że jest tango tango, tak? A na przykład takie utwory jak tutaj puszczamy, jak Monika puszcza, no to jest ten cały blok tango walców. On, to blok jest tak samo stary jak tango, po prostu jednak te walce z Europy przeniknęły też do Argentyny, nazywały się walcami kreolskimi, one weszły w tango. Po prostu walce się tańczyło, bo to był pierwszy taniec towarzyski, który można było w parze sobie tańczyć i on był tańczony na całym świecie, tam gdzie kultura europejska doszła. Ona doszła też do Argentyny, wiadomo, przecież tam w końcu z całą, całą migracją, więc jakby ona była integralna, w ogóle jak się cokolwiek tańczyło, to tańczyło się też walczyki.
Przeniknęła.
Tak, tańczyło się te walczyki, no a przy okazji tam rozwijało się też to tango, więc to, to, to zawsze było z nami. Była też, tam mówiliśmy o tym, była też milonga, czyli ten taki bardzo rytmiczny, szybki rodzaj tanga, więc takie trzy wielkie działy, tak, tych tango walców, tanga klasycznego i, i tych milong, takich bardzo energetycznych, z ciągłą zmianą ciężaru szybciutkich, szybciutkich y, utworów. Y, natomiast jakby teraz jeszcze, ponieważ to tango tak ładnie trysnęło i rozrasta się wszędzie i w ogóle jest taką wizytówką Argentyny, więc oni, oni, głównie Ministerstwo Kultury Argentyny, na tej, na tej fali promuje wszystko, co argentyńskie i przy każdej okazji, jakiejś możliwości mm, takich spotkań do większych festiwali, maratonów, to jest też jakiś rodzaj folkloru argentyńskiego, tak? Że to nie tylko, nie tylko tango, ale też folklor argentyński, który ma charakter zazwyczaj albo indywidualny, albo korowodowy. No, większość takich rzeczy, które tańczymy fol- folkloru argentyńskiego, to są w ogóle świeże rzeczy. Gdzieś tak od pięciu lat to się tańczy, a tango w Europie no to jest jakieś dwadzieścia lat ma od, od kiedy tej restytucji po, po osiemdziesiątym drugim roku, od kiedy się tam Argentyńczykom przypomniało, że jednak mają wielką kulturę i to nie tak, że ich ci zgnietli Brytyjczycy na tych wyspach, <laughs> trzeba jednak odrobić kulturą, więc od kiedy to tam trysnęło, No to też trzeba promować wszystko. Nie tylko mamy tango argentyńskie, mamy inne rzeczy. Niech ludzie też to poznają. No i mm, jest to taki o tyle ciekawy wkład w tango, że o ile nie jest to jakoś jakoś stricte, stricte z nim związane, o tyle jest taki miły przerywnik od czasu do czasu. Czasami na zakończenie milongi, takiego du- dużej, czy jakiegoś maratonu, czasami w środku, to różnie bywa. Zatańczy się jakiś utwór ludowy właśnie. Na przykład takim, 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 takim rodzajem ludowej muzyki argentyńskiej jest chacarera. To jest taki rodzaj tańca korowodowego. Jest to bardzo miły przerywnik albo miłe zakończenie milongi, ponieważ jak wiadomo, taniec towarzyski to są pary, pary. No i nagle, że nie ma impreza charakteru towarzyskiego, tylko tworzą się jakieś korowody, które mają pewien określony obrządek, tak jak trochę w menuecie. Jest do siebie, od siebie, do siebie, od siebie, zmiana kierunków, jakiś taki cały jest choreografia takiego korowodowego tańca, a na końcu, prawda, jest zespolenie się w jednym korowodzie i to jest taki, taka miła rzecz, nazywa, to, to, to są czakarery, ale nie tylko czakarery, różne zamby, yy, różne, różne peny, jakby bardzo dużo takich ludowych tańców.
Czyli jest...
Nawet widziałem ostatnio pokaz był tańca jakiś argentyński górali, taniec z jakimiś biczami. Argentyński taniec z biczami.
A powiedzcie mi, bo...
Siedział facet, lał tymi biczami podłogę. No dobrze, no nie wiem, co to ma z tangiem wspólnego, ale było to na imprezie tangowej.
Też, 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 ale było. Przeglądając czasem YouTube'a i wrzucając wcześniej tango argentyńskie, żeby popatrzeć, jak pary tańczą tango argentyńskie, nie ma wielkiego wyboru, jeśli chodzi o filmiki z tańcem argentyńskim.
Jak to nie ma wielkiego wyboru?
No wydaje mi się, że nie.
Ogromny, jak to nie ma. No, <laughs> jak wpiszesz tango argentyńskie na YouTubie, no to jest sto osiemdziesiąt siedem tysięcy tam propozycji.
Dobrze, sprawdzę. Dobrze, sprawdzę.
Jak to nie ma wielkiego wyboru?
Bardziej, bardziej muzyki. Muzyk, muzy- <laughs> muzyki jest więcej, rzeczywiście, jeśli chodzi o tango argentyńskie z tego wielkiego katalogu.
Prze- przewij w dół.
Chyba, znaczy nie wiem, co masz na myśli. Może jakieś, może jakieś uściślisz pytanie, co to...
Nie, no po prostu chciałem zobaczyć, jak mistrzowski...
Bo ja, znaczy ja bym zrozumiał, jakby tak powiedział, że jakiś to by usiadł taki maestro tutaj i powiedział, że no nie ma czego oglądać, no po prostu nie ma czego oglądać, co oni tam robią, to nie jest tango, <laughs> co się tam wygłupiają, tylko ja tańczę prawdziwe tango i takich jak ja jest niewielu, to może z cztery filmy są godne uwagi, a reszta to dam do śmieci.
Nie, no może, może, może wpadłem w co innego. Nie, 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 tak to nie. Ale na was trafiłem, także jestem, pocieszam się tym, że...
Ale nie wiem, czy przez YouTube.
Też, też, też.
<laughs> Też.
Kochani, powoli zbliżam się do końca dzisiejszego spotkania z tańcem w Radiu Centrum. Monika, co na koniec zagramy?
Na koniec milongę, tak do kompletu.
O.
Czyli właśnie to szybkie, takie bardzo rytmiczne tango z ciągłą zmianą ciężaru ciała.
Mhm. Campo Afuera, również Rodolfo Biagi.
I żeby Państwo posłuchali, jak ono jest szybkie właśnie.
Monika Piekarz, Adrian Otocki, Marek Skowronek. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie.
Dziękujemy również.
Dziękujemy.
Zapraszamy za dwa tygodnie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Do widzenia.
¿Dónde están los corazones de la linda muchachada? ¿Dónde están las ilusiones de aquel tiempo que se fue? Mi vieja dicha perdida, hoy estás en el olvido, y yo que tanto he querido, siempre te recordaré.